I witam was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie w kolejnych to odcinkach Tomb Raider, e, Tomb Raider jeden. <clears throat> Przepraszam, muszę się przyzwyczaić do wymowy. No i i idziemy dalej. Tu z czego, z tego co pamiętam, tutaj był wilk, ale mogę się mylić. Mm, oj, padłem przez przypadek. To źle, bo jak wpadniemy, to idziemy tutaj. Um, będę starać się zapis-, będę starał się zapisywać e, w miarę często tą grę. O, tutaj były. były. No. Nie wiem, dlaczego mi tak strasznie przycina. Nie mam pojęcia. Mm. Okej, idziemy dalej. To jest jakaś pochylnia. Czy coś jest w wodzie? Hmm. No to jest pytanie. Na razie nic nie widzę. Mi się wydawało, że było coś. Nie, nie ma. Musimy iść na górę. Tu coś jest. O, mamy znowu uliczki. Hmm. Mam takie głupie uczucie, że źle idę. W ogóle z tymi teksturami nic nie widzę. Okej. Mam jakieś dwie drogi, tylko która jest... Yy, którą trzeba pierwszą? Zaraz sprawdzę tą prawą. Oj. Nie wiem, co zrobić, żeby mi tak nie ścinało. Nie wiem, <laughs> nie mam pojęcia, jak, jak to jest możliwe w ogóle. Żeby mi się tak ścinało. Żeby tak tekstury skakały. No ale to jest pierwszy Tomb Raider, to nie można się dziwić. Okej, tutaj mamy ślepą uliczkę. E, to się wracamy.
Mi się wydawało, że tutaj faktycznie coś było. Tylko ja tego nie widzę. Jezu, ale mi się ścina. Mam nadzieję, że na filmiku nie będzie tak widać tego bardzo. O, widzę tam już naboje. Nie, to nie są naboje, tylko jakieś dziwne zwłoki. Nie wiem. Hmm. Dziwne, ale na pewno nie będzie mi się przyjemnie w teraz grać. Z tym przycinaniem się. Jest bardzo nieprzyjemne. Dobra, co tutaj mamy? Aha, dobra. Myślę, że idziemy w dobrą stronę. Hmm. Ciągle się zastanawiam, co z tym frapsem zrobić, żebym się tak nie przycinał. Nie wiem, jak to jest w ogóle możliwe, że tak się dzieje. Pewnie w ustawieniach coś mam. Pewnie zaraz zajrzę, ponieważ nie, nie ma bata, nie, nie mam, nie chcę tak grać z tym ścinaniem. Więc tak, ja tutaj y, przerywam i zobaczę, jak będzie y, za chwilę. Okej, teraz y, coś zrobiłem i zobaczymy, czy jest dobrze. No myślę, że tam jakaś poprawa jest. O wiele lepsza. O, mamy nasze raptory. Nie, jest o wiele lepiej. O wiele lepiej. Nie wiem, jak to jest możliwe, ale jest o wiele lepiej. Mm. No dobra, no to idziemy dalej. Oj, jeszcze drugi. No. Em, nie wiem, mogę przegapić kilka apteczek, ponieważ tutaj w ogóle zlewają się z teksturami. E, wszystko tutaj z-, <laughs> zlewa się z, z teksturami. Em, dlatego mogę coś pominąć. Nie wiem, po co to tu jest. Nie wiem, nie wiem. Ale mamy jak na dziewięćdziesiąty szósty bardzo ładną kra-, em, bardzo ładny krajobraz.
Um, hmm. Co jeszcze tutaj by mówić, żeby was zanudzić? <laughs> Mamy jakieś ślepe uliczki yy, donikąd prowadzące. Tym bardziej, że y, mogę pominąć kilka apteczek, y, jakieś y, różne, y, różną amunicję. Ponieważ jak widzicie, to wszystko się zlewa. E, więc tak będę trochę przedłużać, ponieważ nie chcę tutaj niczego ominąć. E, tutaj był chyba ogromny dina-, dinozaur, ale nie wiem. Mo-, może być na pewno. Znaczy będzie na pewno, bo ja to już pamiętam, to było z anniversary. Ale gdzie on jest? Podejrzewam, że on nam tutaj znikąd wyskoczy. O, jest. Nie, nie, <laughs> to było tylko drzewko. Mówię, wszystko, wszystko wygląda podobnie. Um, więc ja się pytam, gdzie jeszcze nie byłem. Gdzie coś jest. Boże, ale to daje w oczy. Mm, ale bardzo realistyczną wodę. Migające teksturki. I proszę tutaj o apteczkę. Zaraz, zaraz. Um, w tej dziurze byliśmy, czy nie byliśmy? Byliśmy. E, I po, pójdziemy na lewo. Czekajcie, tam jest jakaś dziura. Nie, tam nic nie ma. Tam nic nie ma, a tutaj? Tutaj, proszę państwa, też nic nie ma. No proszę państwa, tutaj nic nie ma. Ale to jest uboga plansza. Dobra, to już nie szukajmy niczego. O, tam jest jakaś dziura. O, tutaj mam naszego yy, dinozaura. On jest bardzo niebezpieczny tylko i wyłącznie wtedy, kiedy do niego się zbliżymy. Więc jeśli będziemy cały czas skakać do tyłu, to ona nic, nic nie zrobi. Mm. Ona nas może zabić yy, dość ciekawą śmiercią przez yy, <laughs> kontakt Lary z ziemią, ale to nie jest dość przyjemny widok, jeśli chodzi o e, model e, tej śmierci. Bardzo nieprzyjemny. E, tutaj mam jakieś... Aha, to było pozostałość po moście. E, więc tak, tutaj jeszcze sprawdzę, czy to coś jest. Nie ma nic. Pierwsze, zobaczę, co jest w tej dziurze. E, instynkt mi tak mówi. Posłucham swojego instynktu. Może mnie do czegoś zaprowadzić. Hmm.
O, mamy raptorka. W takiej małej dziurce. Jak on się tam znalazł? Nie uciekaj, ja tylko chcę cię zabić. Mhm, dobra. Mm. Żadnych tutaj dźwigni nie było. W ogóle absolutnie nie ma apteczek.